A więc hej, witam wszystkich ludzi bardzo serdecznie, ja jestem Kirox i witam was w drugim już odcinku z serii Dzień z życia właściciela. I w tym odcinku będziemy znowu sprawdzać graczy, a na sam początek pamiętajcie, że za 300 łapek, tym razem za 300, bo rozwaliście tak mocno system, więc na samym starcie zostawcie łapkę w górę wszyscy. Jak oglądasz, zostaw łapkę, zobaczymy, czy dasz radę zostawić łapkę, czy jesteś na tyle sprytny i sprawny, żeby zostawić łapkę w górę, bo nie każdy to umie, hehe, że branie łapek level hard. 300 łapek dostajecie SVP-a tym razem na tydzień. Po prostu na tydzień SVP-a. Także słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków, to też myślę, że wam się to spodoba. A póki co lecimy z rozdawaniem skrzyneczek. Przygotujcie dwa miejsca w EQ. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy rozdawali skrzyneczki i znowu sprawdzali graczy. Dużo się zmieniło na serwerze. Generalnie dodaliśmy tak zwane bungee core, czyli lobby. Jak wchodzicie na serwer, to musicie przejść przez portal. Co do tego, normalnie wszystko już śmiga, ładnie sobie małpka jest dalej, wszystko sobie ładnie śmiga. Strona serwera oczywiście macie też w opisie, serdecznie zapraszam. Już botów jako tako nie ma, myślę, że już serwer jest całkiem ogarnięty i nową edycję też odpalamy za jakoś tam niecałe, pewnie zgaduję, że jakoś koło 2 tygodni, także możecie wbijać. I słuchajcie, ja już rozdam skrzyneczki, case, give, skrzyneczka, ale 2 albo 3, czemu by nie? Słuchajcie, osoby, które grają w tym momencie na serwerze, myślę, że będą się cieszyły. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie malutki unboxing skrzyneczek, zobaczymy, co mi wyleci. Może wyleci mi akurat VIP na tydzień, znaczy na tydzień, na 3 godziny, bo tutaj często się wypada to, dlatego nie robię tego. O, akurat mamy glowstone z glowstone'a, to się przyda do mojej gildii, bo mamy gildię, którą robię na live'ach, tak, jest spoko, tak. Akurat taki lag, bo strasznie dużo osób otwiera te skrzynki. Co my tutaj dostaliśmy? Łuk. Bardzo ładnie. Jaki łuk? A, jaki średni. Dobra, i może tym razem wypadnie mi VIP. Jak wypadnie mi VIP, to jeszcze komuś rozdam. Zobaczymy. Aj, blisko. A, chyba już nie będzie. Ale Blaze Rod? Nie, łuk znowu. Zobaczymy tym razem jaki. Znowu ten sam. No, taki sobie ten drop, nie? Ale w sumie może być. Słuchajcie, bardzo często ludzie na stoniarkach tutaj cheatują. O, ktoś aktywował sobie akurat VIPa, jak widzicie na czacie. I będziemy patrzeć, czy na stoniarkach jak na razie nikt nie cheatuje. I cheatuje, także spoko. Tutaj mamy jeszcze w ogóle administracja serwera. Jestem sobie ja, tutaj ktoś napisał coś brzydkie rzeczy, nie czytajcie tego. Nieważne, kto bije na serwer, będzie widział. No, słuchajcie. Będziemy dzisiaj sprawdzać graczy i sprawdzimy, czy ktoś naprawdę dzisiaj ma jakąś ochotę cheatować, czy coś. Swoją drogą, w komentarzach piszcie swoje pomysły, co takiego mógłbym robić na tych odcinkach ze sprawdzania, bo zwykle jedynie co ja robię, to albo gram w gildię, sobie bawię, albo właściwie to nic takiego, tak? Bawię się, w gildię się bawię, tutaj sobie sprawdzam graczy często, no i w sumie tyle. No, na arenie często jest tak, że albo ktoś oddaje killa, a za oddawanie killa jest ban, bo ukośnik zasady i 11 bodajże punkt, tak dobrze zgadłem, daje No, jest napisane w nim, że nie wolno oddawać killi, także będziemy zaraz sprawdzać, czy jakieś Steve'y, czy nie Steve'y oddają kille swoje, no ale póki co, no jak na złość, no odcinek kurde nikt nie tego, nie? Nikt tutaj nie robi żadnych głupich rzeczy, nikt nie cheatuje. Macie kurde szczęście. Widzicie, taki serwer mamy dobry. Proszę nie cheatować, to nie, żebym sugerował coś. Dobra, co on tutaj robi? No ma sobie jakąś tam bazę wysoko, bardzo wysoko chyba, tak mi się wydaje, nad ziemią. Czy coś on tutaj robi? Patrzcie, takie stoniarki sobie stawić, waypoint bota i kurde chodzić. No, jeszcze jakby haste dwójka. Nie gadaj, że oni mają tutaj wszystkie enchanty. Nie wiem, coś mam problemy z internetem ogólnie. Nie do końca mi wczytuje to. Sprawdźmy. Nie no, serwer normalnie działa, czyli u mnie coś z netem jest. Ale naprawdę, jeżeli oni mają wszystkie enchanty, no to kurde, gratuluję, nie? No dobra, tam widziałem u kogoś wykryto cheaty afro. Zobaczmy, czy naprawdę ma takie afro. A, no tak. Melduje się w bloku. Jakby nie patrzeć, bardzo szybko kopię jak na ten. Dobra, sprawdźmy go. Po prostu sprawdźmy go. Jest ten. Jak nie ma cheatów, to trudno, tak? Tak się zwykle robi. Sprawdź TP. MSG jest. Witam. Przyznajesz się do cheatowania. No, Delson sobie dobry grafik mój robi to tutaj tego. Tutaj właśnie dobre grafiki. I tutaj patrzy na nas, co my tutaj robimy. No i słuchajcie, co do glowstone'a, to ja sobie go tutaj położę, żeby go nie wyrzucić. No halo. Czekamy na odpowiedź, zobaczymy, czy nam napisze, czy ma cheaty, czy nie ma cheatów, czy się przyznaje, czy nie. Napiszmy jeszcze raz, witam, przyznajesz się do cheatowania. Czy odpisał mi wcześniej? Chyba nie. Siemka napisał, także siemano, witam serdecznie, jak tam ci dzień mija. Mam nadzieję, że dzisiaj zjadłeś kotlety schabowe, że mama łokcie tam ubiła je dobrze, że nie było żadnych żył i w ogóle, także smacznego. Pamiętajcie, wszystkie propozycje, co macie takiego, co mam takiego zmienić ja na tych odcinkach, czy inna kamerka, czy inne, no, tak po prostu, nie? W komentarzach, sorry, jestem dzisiaj zdezorientowany, ale niedawno wstałem, po prostu się poszedłem spać, ale no. Tak, sprawdzam serwer i czy sprawdzę, pozdro. Nie rozumiem tego, co on napisał. Jeszcze raz napiszemy. Przyznajesz się do cheatowania, może po prostu bez witaj, bo nie rozumiem tego. No okej, dobra, przyznajesz się do cheatowania, także tak. Napisał tak, więc ja rozumiem to jako, że tak przyznaje się. Także sprawdź, przyznał. Proszę bardzo, przyznał się do cheatowania, także ja nie mam zamiaru jakoś go specjalnie sprawdzać. Skoro napisał tak, a sami widzieliśmy, że używa cheatów, to nie ma sensu go dalej sprawdzać, tak mi się wydaje. Dobra, wrzucamy tutaj itemki, kto będzie taki miał szczęście i sobie otworzy akurat skrzynkę, to będzie miał. No i słuchajcie, lecimy z kolejnymi osobami. Zwykle to tutaj na tych hardkorach, z tego co zauważyłem, to bardzo rzadko, ale jest Killaura, ale najczęściej to właśnie jest Speedmine. Nie rozumiem tych ludzi, którzy, czego... Helper lubi w dupę.
No nie chce mi się go sprawdzać tak szczerze, wiecie? Po prostu dajmy mu bana. Kill, kill, helper. Ej, jaki on ma nick w końcu? Helper lubi w dupę, dobry nick. Kill, helper, lubi w dupę, ban, helper, lubi w dupę, cheaty. Dobra, dajmy bana mu za cheaty, od razu te itemki powyrzucajmy tutaj. Znowu jakaś osoba, która ma szczęście, dostanie te itemki. Pamiętajcie, 300 łapek, tak jak podpowiadane jest tam niżej, 300 łapek to jest kurde normalnie voucher na VIPa, nie? Znaczy voucher, po prostu będziecie mogli sobie wpisać. Na stronie, pamiętajcie, na stronie jako kupno normalnie VIPa. To jest VIPa właściwie, tak, jest VIPa, sorry. Dobra, sprawdzimy teraz Spongy jakiegoś gościa, jakiś tutaj gracz serwera naszego, witam. Przyznajesz się do cheatowania? Napiszemy jeszcze dwa razy do niego, żeby widział. No i dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy ten człowieczek się przyzna, jakiś Canchil. Tepnijmy się do niego, czekajcie, tutaj Canchil, tepnijmy się do niego, zobaczmy, czy on tutaj... No, ewidentny haksior, tak? No, mając naprawdę żelazny kilof, jesteś w stanie wykopać tyle. Ale możliwe. Dobra, ale zaraz go sprawdzimy. Sprawdź TP, MSG, Sponge. Nie pewnie zapomnę o tym gościu, ale dobra. Okej. Masz 3 minuty na pobranie TeamViewer. O, gościu się wyteleportował, także ja od razu go banuję. Jaki on miał nick? Spawn. Czekajcie, sprawdź ban. O, a wylognął się podczas sprawdzania. Dobra, itemów jego nie mamy, w każdym bądź razie gościu widać, że jest trochę ciotą, no nie ukrywajmy. Tak, ale dostał perma, także TP spawn. Ja nie mogę chyba sprawdzić, gdzie on tam był ostatnio, ale dobra. Gościu X Evela, z tego co widzę, już drugi raz mi to wyskoczyło, ale z tego co ja się orientuję, przynajmniej tak mi wiadomo, tyle osób gadało, że to jest ban. Także piszemy ban, cheaty, freakam. Nie będę go zabijał tam jej, także ten. Dobra, czekajcie, bo tu był gościu i on się nazywał już, sprawdźmy, Canchills. VTP Canchil, jakoś tak? Czekajcie, jaki on miał nick? Cachill, a Cachill. Gościu, sprawdź gracz Cachill, sprawdź TP, MSG, nie wiem, czemu tamten człowiek się w ogóle nie przyznał. Witam. Przyznajesz się do cheatowania. Widzieliśmy, dobrze widzieliśmy, że ironowym kilofem tak kopał nim szybko, że ja ogólnie to sprawdzałem na spawnie, że na spawnie nawet z kilofem diamentowym z efficiency 5 nie idzie wykopać 4 bloków, a on na ironowym kopał 3, a czasami 4, nie? Okej, masz 3 minuty na pobranie TeamViewera i podanie mi danych do połączenia. Napisałem mu kilka razy, żeby wiedział. Mogę mu nawet linka kurde dać, jak będzie trzeba. I mam katar, za to przepraszam. I serdecznie chuj ci w dupę. No nie ma za co w sumie, ja tobie również tego życzę, pamiętaj. Ja tam jakoś w to nie wnikam specjalnie. Osoby, które no nie ukrywajmy, są takimi debilami, niech sobie takie rzeczy piszą. Mi to nie przeszkadza, przynajmniej wy się dobrze bawicie, a jak sami widzicie, nawet nie muszę tych ludzi sprawdzać, także ci ludzie sami na siebie robią dowody i tak naprawdę, no...
To jest śmieszne, ale dobra. Zobaczmy, jak ten gościu kopie, czy nie macha głową jak powalony, ale raczej nie macha, także no, nawet jej nie sprawdziliście. Nie trzeba jej sprawdzać, po prostu jeżeli jest napisane, że ma cheaty i freekama, to znaczy, że najprawdopodobniej go ma. Widzę, że gościu tutaj się nie poddaje, zrobi sobie kolejne konto Spongy. No niby nie powinien, jakby to powiedzieć, no, dostać bana za to, ale mi się wydaje, że jeżeli naprawdę będzie cheatował, to nie ma sensu go nie banować. Czekajcie, nie pamiętam, czy on dostał za co on dostał bana, za to, że wyszedł, ale chyba wytepował się. Więc ja myślę, że sprawdzimy go jeszcze raz. Sprawdź grać spawn. Jaki on tam miał nick? Jaki on tam miał nick jeszcze raz? A sprawdźmy go jeszcze raz, tak żeby się pośmiać troszeczkę. Wiem, że to jest uwzięcie się może na kogoś, ale w sumie co nam szkodzi. Gość niby miał jakiegoś flya. Jest taki gość w ogóle? Nie ma go, już chyba wyszedł, już chyba poddał się, powiedział, o nie gram jednak, bo mi kurde itemy zabrali, mimo że nie cheatowałem, no wcale. Tutaj widzimy oka z Creepera, który najprawdopodobniej macha kilofem za szybko niż powinien, dlatego go od razu sprawdźmy, a czemu nie? To jest Cellar Door, sprawdź TP, MSG Cellar, witam. Przyznajesz się do cheatowania. Jeszcze Kupsonka sprawdzimy, bo z tego co widzę też tutaj coś jemu wyskakuje, że używa jakiegoś niedozwolonego oprogramowania. Sprawdźmy, Creeperze, czy zawiedziesz mnie, czy bardziej powiesz, ej, nie mam cheatów i w sumie daj mi spokój, nie? I znaczy, w sensie powiesz, pokażesz mi, udowodnisz, że nie masz cheatów. Może będziemy go jakoś tam na Skype'a, ale najszybszym sprawdzeniem to jest po prostu prawy ten. Witam, Muras też ma prośbę też go sprawdzić. Znaczy, według mnie to jest ban za brak współpracy, bo tak naprawdę nie odpowiadasz na moje pytanie. To jest raz, dwa. Nie ma takiego, że jak prośba, by mnie sprawdzić. Jeżeli cheatujesz, to dostajesz bana, a nie, ja nie wiem, po co ludzie specjalnie cheatują, żeby nie wiem co. Nie rozumiem tego. W każdym razie, no, nie fajnie takie coś jest słyszeć i chyba ktoś kupi unbana. Albo mi się wydaje, ale raczej nie. Ja gram z Muras, to mój kolega. No dobrze, nie obchodzi mnie to za specjalnie, ale jeszcze raz do niego napiszemy. Witam, przyznaję się do cheatowania. Jeżeli nie będzie odpisywał na moje pytanie, to po prostu ja mu dam bana za brak współpracy. Póki co do tego jakby zmierzam. Znaczy on zmierza. Dobra, no jednak zawodzi mnie ten creeperek, jednak nie jest taki fajny, jak ja myślałem. Ej, zaraz zobaczymy, czy mamy kurde bana wlepić, czy co. Poczekam jeszcze chwilkę i zaraz zobaczymy. Weź sprawdź Murazyzy, on ma cheaty. Dobra, nie chce mi się jakoś specjalnie sprawdź brak FS. Nie chce mi się jakoś specjalnie tego gościa, wiecie, trzymać czy coś. Jeżeli nie odpisuje na to, co ja do niego piszę, to dostanie bana za brak współpracy. Przepraszam bardzo, ale taka jest prawda, no. Ma co ukrywać. Dobra, ludzie, wiecie co? Poczekaj, to było TP, Kuba, Kubonas, Kubanas, jaki on tam miał nick? Nie, no raczej człowieczek kopie normalnie, może tam wyskoczyło, że coś tam robi, jednakże... Ale co nam zaszkodzi, gdyby go sprawdzić, tak? TP, napiszemy MSG Kupsonek. Witam, przyznajesz się do cheatowania?
I lubił. Bardzo go pamiętam, jak nagrywał kiedyś ze mną. I co, Kupsonek nie odpisuje mi nic, a nic, a ma premkę z tego co widzę i słabo, słabo, szkoda by było, gdyby stracił sobie konto. No ale dobra, sprawdzimy jeszcze raz, napiszę dwa razy, może nie widzi, może ma jedno oko zamknięte. Nie, żebym coś sugerował teraz, że jest ślepy czy coś. Nie, nie, nie. Halo, Kupsonek, odpiszesz mi w końcu, czy mam ci bana za brak współpracy dać? Odpisał mi. Dobra, MSG Kupsonek. Okej. Przyznajesz się do cheatowania? No najwidoczniej chyba gracz mający 7 lat, który dopiero, nie wiem, no, ogarnia gierkę, ale nie mamy jemu tego za złe. Fajnie, że gra na naszym serwerze. W ogóle jest 89 osób. Wbijajcie, wbijajcie, bo w tygodniu jest mniej niż w weekend, ale ja myślę, że na 200 slotów tak zrobiliśmy. Myślę, że w końcu kiedyś na nową edycję na pewno zapełnimy te, będzie, że będzie ponad 200 na 200, ale też będą inne sloty i tak dalej. Kolega wrzucił swój kill off i chyba się poddaje. Chyba powiedział, kurde, złapali mnie, nie dam rady. Ok, tylko za jakieś 10 minut, bo mi net słabo chodzi. No kolego, słuchaj, ja nie bardzo mam czas, żeby 10 minut czekać, kiedy ja dałem ci warunek, że masz 3 minuty i cały czas ja mu pisałem, że ci minuta została i tak dalej. Jednak kolega nie zdaje sobie z tego sprawy, więc po prostu damy mu bana, sprawdź. No, za brak współpracy, także no, mniej więcej nic nie mogę zrobić. Słuchajcie, ja wiem, że dużo osób będzie może spinało albo coś. Dzisiaj nie sprawdzaliśmy praktycznie nikogo, czajcie? Nie musieliśmy sprawdzać nikogo praktycznie na Skype'ie, ze względu na to, że ci ludzie po prostu, no się sami przyznają, tak? Sami na siebie dowody robią, to jest raz, a sami się później przyznają. Więc słuchajcie, ja wam na dzisiaj dziękuję. Słuchajcie, 300 łapek, voucher na Super VIPa w opisie, na który aktywujecie na stronie kiroksiewicz.pl, IP serwera to jest kiroksiewicz.pl i na wersję 1.7.1.8. Serdecznie zapraszam, a póki co dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się ciepło i pa pa, piona. Puu.